Jestem reumatologiem, natomiast poza stricte leczeniem reumatologicznym rozszerzyłam moją działalność o tak zwaną medycynę żywienia, czyli poza leczeniem farmakologicznym, głównie chorób związanych z narządem ruchu, prowadzę leczenie dietetyczne, żywieniowe wielu jednostek chorobowych z bardzo dobrym efektem u pacjentów. Jestem zwolenniczką bardzo diety bazującej na roślinach, prawda, czyli diety wegańskiej, która może być albo w bardziej łagodnej wersji, albo w bardziej ostrej wersji. Takiej pacjenci moi mają wybór, czy idą na ewolucję, tylko spokojnie warzywa, owoce, kasze i rośliny strączkowe, czy też wolą i to, co im proponuję, rozpoczęcie w sposób bardziej ostry dietą warzywno-owocową, która przez, przed ponad ćwierć wiekiem została opracowana przez panią doktor Ewę Dąbrowską. I wtedy efekt takiej terapii jest jeszcze lepszy, jeszcze silniejszy. Istota tej terapii polega na tym, że czy zaczynamy od samych warzyw i owoców, czy również w, jeśli chodzi o kasze i strączkowe, ale bardziej się skupię na tej warzywno-owocowej, że jeżeli się tylko jada, przez, jada tylko warzywa i owoce, to trzeciego dnia organizm, będąc na takiej niskokalorycznej diecie poniżej osiemset kilokalorii, zamiast trawić to, co mu z zewnątrz dostarczamy, przełącza się na tak zwane endogenne, czyli wewnętrzne odżywianie i zaczyna trawić sam siebie, ale nie to, co ma potrzebne, ale to, co jest zbędne, czyli tkanki na przykład y, typu niepotrzebne i szkodliwe dla nas blaszki y, miażdżycowe, tłuszcz, cholesterol, kwas moczowy. A co jest dla mnie z punktu widzenia reumatologii bardzo ważne, również wytłumia układ immunologiczny. Miałam okazję tę wiedzę weryfikować w Stanach Zjednoczonych podczas takich kongresów międzynarodowych American College of Rheumatology, gdzie dwa lata temu uczestniczyłam właśnie w wykładzie poświęconym, poświęconym, ten wykład był poświęcony tak zwanym niefarmakologicznym metodom leczenia chorób reumatologicznych i zadałam pytanie prowadzącej pani profesor Kolasińskiej, jakie są doświadczenia w Stanach Zjednoczonych. I padła odpowiedź, która była no, dużą radością dla mnie, że mają doświadczenia, że diety niskokaloryczne wytłumiają układ immunologiczny. I również podobne doniesienia są ze Skandynawii, głównie z Karolinska Instytut, gdzie, się, gdzie są publikacje w piśmiennictwie międzynarodowym, że dieta na przykład wegańska, niskotłuszczowa wytłumia y, proces reumatoidalnego zapalenia stawów, a poprawa zapalna jest związana z redukcją przeciwciał przeciwko antygenom żywieniowym. Więc my też tutaj badamy w Karolinie tak zwane przeciwciała dla produktów żywieniowych, tak zwane nietolerancje pokarmowe i staramy się ustawić dietę do, dla pacjenta dedykowaną z punktu widzenia immunologicznego.
Dieta wegańska, czyli bazująca na roślinach, czyli raz jeszcze powtórzę, warzywa, owoce, kasze i rośliny strączkowe, dostarcza nam wszystkiego z wyjątkiem witaminy B dwanaście, czyli y, potrzebujemy uzupełniać witaminę B dwanaście, obecnie jest do kupienia w aptekach bez recepty. Natomiast w ogóle na całym świecie mamy do czynienia z tak zwaną pandemią niedoboru witaminy D i tu jest kwestia tego, czy y, mamy taki niedobór, czy też nie, to warto sprawdzić y, w krwi. Robi się specjalne badanie witamina D trzy dwadzieścia pięć O H i osoby, które mają niedobory, powinny uzupełniać. Więc jest do uzupełnienia witamina albo D trzy lub też D dwa, jeśli ktoś wybiera preparaty, które są w zasadzie nieosiągalne w Polsce, bazujące na produktach roślinnych, a nie zwierzęcych. Wiele osób się zastanawia przy diecie wegańskiej, czy dostarczamy wystarczającą ilość białka i żelaza. Rośliny strączkowe, takie jak groch, fasola, soczewica, ciecierzyca, to są te tak zwane rośliny wysokopurynowe, które wystarczają, dostarczają nam wystarczającej ilości białka. I od razu chcę uspokoić osoby, które chorują na dnę moczanową, czy mają problem z wysokim poziomem kwasu moczowego, że wszędzie się mówi, że rośliny, czy się czyta w internecie, że rośliny wysokopurynowe są niekorzystne. Okazuje się, że puryny ze, z, ze źródeł roślinnych są inaczej wchłaniane, inną mają tak zwaną biodostępność niż puryny ze źródeł pochodzenia zwierzęcego mięsa i one nie szkodzą i są, można powiedzieć, obojętne dla przebiegu właśnie takiej choroby jak dna moczanowa czy problemy z wysokim kwas-, poziomem kwasu moczowego, hyperurykemia. Czyli źródłem białka są głównie dla nas rośliny strączkowe, których powinniśmy jadać około dwie porcje dziennie. Natomiast jeśli chodzi o żelazo, są rośliny, które mają dużą ilość żelaza, przy czym po prostu dietetycy powinni nam przeliczyć dla danego wieku, prawda, dla danej sytuacji, aktywności fizycznej czy zawodu, ile powinniśmy tych roślin z wysoką ilością żelaza spożywać. Jeżeli ktoś nie ma w ogóle, przepraszam, że tak powiem, zielonego pojęcia o żywieniu, to trudno tak samemu się przestawić całkowicie na warzywa i owoce. Na sześć tygodni jest to bezpieczne, natomiast później chodzi o to, żeby nie była dieta niedoborowa, więc warto to zagadnienie skonsultować z dietetykami. Ale to też muszę powiedzieć, że te osoby, które bazują na produktach pochodzenia zwierzęcego, będą mówiły, że diety wegańskie są niedoborowe. Natomiast trzeba się skontaktować z tymi dietetykami, którzy mają duże doświadczenie w ustawianiu pełnych diet dla osób będących weganami, czy nawet wręcz witarianami, czyli te osoby, które są tylko na surowych warzywach i owocach. Jeżeli chodzi o wapń i jako źródło wapnia i, i mle-, produkty mleczne, jest to kolejny kontrowersyjny problem. Ponieważ no, wszyscy, jak oglądamy telewizję, będziemy się odwracać na prawo i lewo, słyszymy od dzieciństwa, że mleko jest nam potrzebne. Dzieciom jest potrzebne, ale też musimy bardzo uważać, jeśli chodzi o Produkt, w jakim jest spożywany ten wapń, bo problemem jest to, że my mamy zbyt tłuste mleko dla dzieci. Maksymalnie według zaleceń Towarzystwa Amerykańskiego Pediatrycznego powinniśmy kupować dla dzieci powyżej drugiego roku życia maksymalnie mleko półtora procent. I jeśli pomyślimy o naszych dzieciach, wnukach, dzieciach sąsiadów, ile dziennie się jada różnych produktów, to tutaj nie będę reklamować, ale załóżmy Danio, Monte, Danonki, Tralalala, różne firmy, prawda, czy Jogobella, one są bardzo tłuste i poza tym, że dostarczają nam wapnia, owszem, to dostarczają nam zbyt dużą ilość tłuszczu i według najnowszych badań, które zostały przeprowadzone w Centrum Zdrowia Dziecka, współczesna dieta Polaków i dzieci z okolic Warszawy i przedszkoli do i wczesnej edukacji szkolnej do dziesiątego roku życia prowadzi do hypercholesterolemii, czyli do miażdżycy. I co trzecie dziecko ze środowiska warszawskiego ma podwyższone stężenie cholesterolu. My preferujemy tutaj w Carolina Medical Center, żebyśmy poszukiwali wapnia z tak zwanych nienabiałowych źródeł, którymi są na przykład rośliny kapustne, czyli wszystkie kapusty plus kalafior, brokuły, brukselka. Dodatkowo świetnym źródłem białka jest sezam. Przepraszam, wapnia, przepraszam, przejęzyczyłam się, jest sezam. Figi mają bardzo dobrą proporcję wapnia do fosforu, a ponadto orzechy i migdały. I tutaj jadamy zazwyczaj jedną czwartą szklanki, ale radzę każdego dnia jadać inny gatunek, czyli na przykład w ciągu tygodnia siedem gatunków orzechów, ponieważ orzechy są bardzo alergenne i mogą wytworzyć objawy alergii, więc innego dnia na przykład jadamy w poniedziałek orzechy włoskie, we wtorek laskowe, trzeciego dnia nerkowca, czwartego dnia brazylijskie, migdały i tak dalej. I one są bardzo dobrym źródłem wapni, biał, dobrze, mówimy o wapniu. Natomiast świetny jest makowiec i czasem z pacjentami żartuję, to pani doktor, to mogę jeść mak w postaci makowca. Ja mówię, nie, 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 mak na przykład dosypywany do musli i tak dalej, to jest bardzo korzystne. Czyli szukamy wapnia z nienabiałowych źródeł. Zbyt duże spożycie nabiału mleka może prowadzić do tak zwanej kwasicy metabolicznej, która na przykład doprowadza do wypłukiwania wapnia z organizmu. Jest to zagadnienie, te zagadnienia są badane i oczywiście w tym momencie jesteśmy pod bardzo dużym lobbyingiem wpływu środowiska takiego mleczarskiego i na razie w zalecenia, rekomendacje towarzystw międzynarodowych są takie, że potrzebujemy spożywać wapń, głównie źródła nabiałowe i są na przykład prowadzone pierwsze obserwacje dotyczące wpływu równowagi tak zwanej kwasowo-zasadowej na to, ile wapnia, że tak powiem, wydalamy z organizmu w zależności od stosowanej diety. Więc tutaj sprawa otwarta. Ja mam bardzo dobre doświadczenie, że przy zmianie diety ku warzywno-owocowej, ku diecie roślinnej następuje poprawa gęstości kości. Zagadnienie tak zwanej alergii na mleko. My mamy dwa typy alergii. Mamy taką zwykłą alergię pokarmową. Jest to takie zjawisko, że po spożyciu danego produktu pokarmowego pojawia się wysypka, świąd w jamie ustnej. Wówczas jest to alergia typu pierwszego. Wówczas są produkowane przeciwciała I G E i histamina. I to jest głównie zagadnienie alergologów. Leczeniem jest odstawienie produktów mlecznych. Niekiedy dzieci mają objawy biegunki, prawda? Niekiedy dzieci mają takie zmiany alergiczne na skórze, albo to są to policzki, albo zmiany w okolicy łokci, czy też w okolicy stawów kolanowych. Ale to jest głównie związane z przeciwciałami w klasie I G E, ta zwykła alergia pokarmowa. Natomiast mamy jeszcze drugi typ alergii, o której się dość mało mówi. Jest to tak zwana alergia pokarmowa typu trzeciego. Niektórzy używają określenia nietolerancji pokarmowych i takie określenie jest u nas w naszej klinice. I są to, jest kwestia produkcji przeciwciał w klasie I G G, tak zwanych powolnych, pod wpływem kontaktu z danym produktem pokarmowym, w tym mleko najczęściej. I okazuje się, że te przeciwciała są produkowane w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Są to przeciwciała w klasie I G G, które wraz z białkiem mleka i składowymi komplementu tworzą tak zwane kompleksy immunologiczne i mogą atakować różne narządy i organy. I zastosowanie u takich pacjentów, u każdej takiej osoby, u której stwierdzimy obecność przeciwciał w klasie I G G, diety eliminacyjnej bez mleka daje bardzo dużą poprawę stanu zdrowia. Jeśli ktoś ma alergię szeroko rozumianą, czy typu pierwszego, czy typu trzeciego na mleko, to i tak nie może spożywać mleka, czyli poszukujemy źródeł wapnia z tych nienabiałowych źródeł, czyli na przykład może być mleko również sojowe, tak zwane fortyfikowane wapniem, ale te rośliny, o których wspomniałam, czyli rośliny kapustne, figi, orzechy, mak, sezam. To jest bardzo dobre źródło wapnia i musi być wyliczone według zaleceń dla danego wieku po prostu, czyli dzieci mają inne dawki, a dorośli mają inne dawki. Większość osób nie ma przeciwwskazań do tego, żeby zostać weganinem, tylko żeby było łatwiej i żeby pierwsze objawy tak zwanego oczyszczenia organizmu były łagodniejsze. Z punktu widzenia przechodzenia, to jeszcze raz odniosę się do tej diety warzywno-owocowej, warto przejść przez etap spożywania dużej ilości kasz, kaszy na przykład jaglanej, czy też roślin strączkowych, czyli przejście z diety tradycyjnej, z Ze spożywaniem mięsa pochodzenia zwierzęcego na weganizm to nie jest problem. Troszkę większy jest, jeśli chodzi o objawy takie oczyszczania organizmu, przechodzenia tylko na dietę warzywno-owocową. Ale to i tak moim pacjentom mówię o tym, żeby załagodzili swoją dietę, czy złagodzili poprzez kaszę i, i rośliny strączkowe. I większość osób nie ma najmniejszego problemu. To jest kwestia naszych przyzwyczajeń. Od razu chcę też powiedzieć, że na szczęście nasze receptory smakowe się zmienią w ciągu kilkunastu tygodni. Już inne rzeczy będziemy lubić, a poza tym, jeśli potem na przykład ktoś w domu nadal jada mięso wędliny, to się okazuje, że to mięso niestety śmierdzi. Spożywanie dużej ilości mięsa, zwłaszcza czerwonego, prowadzi nas do wielu chorób cywilizacyjnych. My mamy głównych dwóch zabójców współczesności. Są to choroby układu krążenia sercowo-naczyniowe, ale to tutaj rozumiemy również udary, czyli to są zawały, udary. Natomiast druga grupa to są choroby nowotworowe. I musimy rozróżnić y, mięso czerwone i mięso białe. Prawda? Mięso czerwone typu wieprzowina, wołowina bardziej nam szkodzi niż mięso białe. Czyli my jesteśmy w stanie dopuścić u pacjentów, którzy w ramach profilaktyki, a nie leczenia, na przykład dwa razy w tygodniu pierś indyka lub kurczaka pozbawioną skóry, a czym innym, jeżeli ktoś ma wysoki cholesterol, tak zwany zespół metaboliczny, cukrzycę, czy na przykład dnę moczanową, którą ja się w dużej mierze zajmuję jako reumatolog, i ewidentnie odstawienie mięsa czerwonego daje bardzo dużą poprawę. Z punktu widzenia onkologii na przykład spożywanie mięsa niestety wykazano, to jest taka największa instytucja zajmująca się badaniami nad rakiem, World Cancer Research Fund, że na przykład spożywanie mięsa czerwonego prowadzi do rozwoju nowotworów raka jelita grubego i są tak zwane nowotwory dietozależne, czyli tak jak u kobiet jest rak sutka i rak prostaty u mężczyzn. Więc badania w tej, w tej dziedzinach są prowadzone. Natomiast jeszcze wrócę do chorób krążenia. Przełomem stały się, stała się publikacja bardzo takiego prężnego lekarza z Harvardu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, Deana Ornisha, który w Lancecie opublikował roczną, roczny efekt swojej pracy związanej z, ze zmianą diety u pacjentów z zaawansowaną chorobą wieńcową. Tych pacjentów podzielił na dwie grupy. Jedna grupa otrzymywała dietę, spożycie różnych produktów zgodnie z zalecaną przez Harvard tak zwaną piramidą żywieniową, gdzie mięso było dopuszczalne. A druga grupa Jadała tylko produkty pochodzenia roślinnego, czyli plant-based diet. Po roku sprawdził, co się stało z parametrami typu cholesterol i co się stało z objawami choroby wieńcowej u tych pacjentów. No i okazało się, że zalecana przez Harvard piramida żywieniowa dała postęp choroby. Postęp, czyli pogorszenie objawów choroby wraz z pogorszeniem o sto osiemdziesiąt sześć procent objawów dusznicy bolesnej, a wręcz przeciwne obserwacje dotyczyły tych pacjentów, którzy byli na diecie roślinnej, u których nastąpiło nie dość, że obniżenie znacznie większe cholesterolu niż w tej grupie wspomnianej z piramidą żywieniową, to na trzy lata nie było potrzeby stosowania takich procedur jak bypassy czy angioplastyka. Było pytanie, i to było też w mediach amerykańskich, czy dieta Deana Ornisha stanowi przełom w medycynie. I proszę Państwa, przez dwadzieścia lat badano, jaki jest wpływ diety bazującej na roślinach. I w rezultacie Departament Zdrowia Stanów Zjednoczonych w grudniu dwa tysiące dziesiątego uznał metodę bazującą na roślinach jako porównywalną do bypassów, do angioplastyki i wszczepiania stentów, i firmy ubezpieczeniowe już od właśnie od grudnia finansują leczenie właśnie to roślinne. I ta wiedza powoli będzie do nas docierała, więc warto skorzystać z tego, co już tutaj przekazujemy, że im bardziej prowadzimy dietę bazującą na roślinach, to tym jesteśmy zdrowsi. Można powiedzieć, że dieta wegańska bazująca na roślinach najprawdopodobniej da zmniejszenie rozwoju takiej choroby, która jest bardzo popularna, czyli reumatoidalnego zapalenia stawów. Ostatnie badania pokazują, że najczęściej na dziesięć lat przed wystąpieniem reumatoidalnego zapalenia stawów najczęściej mamy bardzo wysokie stężenia cholesterolu i jest duża zależność pomiędzy tym, co się dzieje z cholesterolem, a co się dzieje z rozwojem procesu reumatoidalnego. I oczywiście na przykład najczęstsze zapalenie stawów u mężczyzn, o którym wspominałam, dna moczanowa, no też ma ewidentny związek z metabolizmem, prawda, i ze spożyciem puryn i mięsa i naszymi nawykami żywieniowymi. Więc oczywiście im bardziej prowadzimy tak zwaną zdrową dietę bazującą na roślinach, to jesteśmy zdrowsi. Ja jeszcze to raz będę chciała skonkludować, czyli tak, musimy się nauczyć wypijać dużą ilość wody. Przeważnie jest takie zalecenie Towarzystwa Kardiologicznego trzydzieści pięć mililitrów na kilogram masy ciała. Mój dodatek jest taki, że najczęściej pacjenci powinni stosować wodę z cytryną. Kwaśna cytryna na języku daje odczyn zasadowy w organizmie. Następnie spożywamy dużą ilość warzyw i owoców. Co to znaczy?
Ponieważ powinniśmy jadać pięć posiłków dziennie. Przy każdym posiłku powinna być porcja warzywa i cztery razy owoce. Mówię to o przeciętnie zdrowej czy przeciętnie chorej osobie, bo na przykład osoby, które chorują na cukrzycę, muszą jadać mniej owoców, a więcej warzyw, czyli summa summarum powinniśmy jadać dziewięć porcji warzyw i owoców, a porcja to ma osiemdziesiąt gram. Następnie jadamy dużą ilość kasz i produktów pełnoziarnistych, najlepiej bezglutenowych. Według badań amerykańskich co czwarta osoba na świecie ma nietolerancję glutenu. Gluten, dla przypomnienia, jest zawarty w takich zbożach jak pszenica, żyto, owies, jęczmień, a największy problem to jest biała mąka, pszenica. I wtedy jadamy takie produkty jak kasza jaglana. Ona jest produkowana z prosa, kasza gryczana, ryż niełuskany, chętnie kukurydza. Ale oczywiście podkreślam, nie z puszek, gdzie są tam chemia jest dodawana, tylko w kolbach. No i wreszcie jest kwestia spożywania, co ma być źródłem białka. Źródłem białka powinny być rośliny strączkowe. Groch, fasola, soczewica, ciecierzyca. Ja mówię groch, a nie groszek. Prawda? Czy tam nie fasolka szparagowa, tylko musi być to, co jest, jak były dawniej i często gotowane zupy grochowa, fasolowa, to właśnie to mają być te ziarna, prawda? To groch, fasola. I unikamy. Jak jesteśmy przy diecie warzywno-owocowej, to też musimy pamiętać o tym, że im więcej spożywamy tłuszczu i też ostrożność, oliwa z oliwek, czy bardzo popularny olej budwigowy, bo u niektórych pacjentów bardzo rośnie cholesterol, jeżeli spożywamy zbyt dużą ilość tłuszczu. Jeżeli zjadamy nasiona, typu nasiona słonecznika, dyni, taka y, troszeczkę typu garść dla danej osoby nie powinna nam szkodzić, ale to oczywiście mamy szansę monitorować poprzez badania laboratoryjne. Więc ja zachęcam pacjentów jak najbardziej do prowadzenia diety bazującej na roślinach i daje to u większości osób wyśmienite efekty. Proszę Państwa, my nie odchodzimy, my nie jemy tyle, ile potrzebujemy, my po prostu jemy w sposób łakomy i nieograniczony. I to niestety jest efekt, jaka jest potężna otyłość, prawda? A z tym są związane liczne choroby. I te tak zwane metaboliczne, układu krążenia, cukrzyca, dna moczanowa, choroby dotyczące narządu ruchu, prawda, czyli choroba zwyrodnieniowa i tak dalej. Natomiast również drugi zabójca, choroby nowotworowe, gdzie jest ewidentny związek otyłość, a choroby nowotworowe, więc yy, niech rozsądek w nas zwycięży i ten rozsądek, yy, żeby był kierowany ku diecie warzywno-owocowej. Zdaję sobie sprawę z tego, że są bardzo popularne diety wysokobiałkowe, typu dieta Dukana i tak dalej. Ta dieta owszem odchudza, ale jest określenie, że jest to zawał na talerzu. Natomiast to, co my proponujemy, dieta warzywno-owocowa, ona leczy i odchudza.
Jako reumatolog od wielu lat, mniej więcej dziesięciu, zajmowałam się dietą i zmianą diety u pacjentów chorujących na dnę moczanową i to było tylko z punktu widzenia metabolicznego, ponieważ ja sama choruję od dziewiętnastego roku życia na tak zwane reaktywne zapalenie stawów, które przebiega z okresami zaostrzeń i remisji i niestety piętnaście lat na stwardnienie rozsiane, to mam duże doświadczenie bycia pacjentem, nie tylko lekarzem. I przed trzema laty miałam bardzo ciężki rzut zapalenia stawów w przebiegu mojej choroby reumatologicznej. Zastanawiałam się, czy wezmę sterydy, czy wezmę chemioterapię. Okazało się, że musiałam zastosować jedno i drugie leczenie. Nie mogłam zastosować najnowocześniejszego tak zwanego leczenia biologicznego, bo głównym przeciwwskazaniem były, było stwardnienie rozsiane. Z trudem o kulach się poruszałam, prawie na wózku. Mąż często musiał na takim krzesełku z kółkami mnie wozić po domu. I zdecydowałam się, ponieważ miałam poczucie, że leczenie farmakologiczne plus codzienne kroplówki, zastrzyki przez wiele miesięcy nie dawały poprawy. Wreszcie się zdecydowałam pojechać na dietę warzywno-owocową pani doktor Dąbrowskiej. Jest wiele ośrodków w Polsce z jej dietą lub też mogą być w wersji rekolekcyjnej. Ja akurat byłam na tak zwanym poście Daniela u księży Pallotynów w Konstancinie. Odstawiłam tam leki. Schudłam wiele kilogramów, układ immunologiczny mi się wytłumił i od tamtej pory, od mojego tego y, uzdrowienia, rzekłabym, prowadzę leczenie u moich pacjentów, czyli to są trzy lata y, z bardzo dobrymi efektami wytłumiania immunologii u pacjentów, plus poprawy, jeśli chodzi o stany metaboliczne, hypercholesterolemia, kwas moczowy, problemy z cukrzycą, nadciśnienie tętnicze. Moim współpracownikiem jest pani Małgorzata Desmond, po, która ukończyła studia medycyna żywienia w Anglii, naszą dietetykę. Teraz jest y, doktorantką na Uniwersytecie w Londynie, latem jedzie na y, studia podyplomowe na Harvard i wspólnie prowadzimy leczenie. Ja jako lekarz wyznaczam kierunek leczenia, natomiast dokładna dieta dostosowana do pacjenta jest ustalana przez panią Desmond z bardzo dobrymi efektami. Obecnie jestem bez leków. Poruszam się swobodnie.